<clears throat> Zobaczcie. Bazylia już kiełkuje. Te zielone punkciki, co widać, to już kiełkują. Mamy też szczypior, który też niebawem będzie kiełkował. Aczkolwiek za grubo tej ziemi tutaj widzę jest. Ale dobra, nie będę mieszać, zobaczymy. W każdym razie skupmy się na tej bazylii. Jak widać, bazylia, skupiając uwagę na niej, widzicie? O, te zielone punkciki. O, także tak to wygląda, moi drodzy. Bazylia sobie rośnie. Niedługo ślimaki będą dostawać też i bazylię. To się nie liczy, bo to nie jest nic. To jest jakiś tam syfek. Się nie liczy. No, do następnego razu. Miłego oglądania.